Siemanko, przypominam, że już jutro D L C z nowym killerem, a dzisiaj zagramy sobie builda na Springtrapie pod Map Control. Będziemy trzymać jak najbardziej geny, jak widzicie, tutaj mamy masę slowdownu, będziemy robić właśnie masę kontroli mapy i zobaczycie w sumie, co potencjalnie taki build na killerze może zrobić. Mamy też addon Bonnie Guitar, który powoduje, że jak wchodzimy do drzwi, wszystkie aury generatorów są białe, im bardziej gen jest czerwony, tym więcej ma progresu, więc wiemy, gdzie serwerzy są, gdzie kręcą potencjalnie geny, ale za nie mamy undetecta po wyjściu z drzwi, plus streamersy, żeby się szybciej transportować po mapie i dawać trochę mniej czasu na reakcję serwerom, jeżeli widzą drzwi. E, mamy Corrupta i teraz niektórzy mogą powiedzieć, że w sumie po co Corrupt, skoro wiemy, gdzie na starcie są survivorzy, potencjalnie dzięki gitarce, ale Corrupt powoduje, że jednak survivorzy muszą przyjść nisko do nas, możemy zrehabilitować pod drzwi, się chowamy w drzwiach, e, możemy właśnie się tepnąć do jakichś bliskich drzwi, mamy zawsze po prostu survivorów gdzieś w okolicy, w mniejszym terenie i to bardzo pomaga właśnie z kontrolą mapy. Jeżeli ktoś chce bardziej odważny, zagra sobie jakiegoś innego perka, spoko, ale ja osobiście odnajduję Corrupta i tak tutaj value. No i oczywiście slowdown, pain res pod regres, D M S na blokadę genów, który potrafi naprawdę działać cuda. On dostaje nerfa trzydziestu pięciu sekund, e, już w najbliższym update'cie, ale dalej będzie dość strong. I pop, żeby jeszcze dodatkowo właśnie dobijać. I naprawdę to jest masa, masa kontroli mapy. I zobaczycie w sumie, jak potencjalnie możecie naprawdę zatrzymać potężnie geny, albo jak w ogóle <laughs> naprawdę wam pójdzie dobrze mecz, to dosłownie nie mogą oni nic zrobić. Anyway, zapraszam na Twitcha, link w opisie, tam jest content z D B D. Przypominam, właśnie jutro już jest D L C, prawdopodobnie o godzinie siedemnastej. Będziemy pewnie testować nowego killera, więc chcecie zobaczyć, jak będzie mi szło nim, to zapraszam. A ja was też zapraszam do materiału. He! Jak to napisie wystartowałem, w sumie śmieszne. Dobra, jak sobie z genami tak w ogóle? U, te geny są trochę rozdzielone, tak szczerze, nie mam jakiegoś silnego jednego punktu. Tylko specjalnie, ale zakładam, że serwer płynął szubienicę. Cześć. O, ledwo co. Hit. Chcę skomitować. Krzyż, żeby słyszałem. Nice. Bardzo szybkie powalenie. Ja mam Painreza. Teraz się zaczniemy rozpędzać. Jest wybuch, ale D M S nie kliknięty. A tam idzie. Timbers. Wrócimy pod hak, myślę. Nie będziemy biegać maina od razu. Bardzo szybkie wyleczenie. Resurgence i chyba will make it. Nie, medkit.
O, nice. E, czekamy na tego? Topór? No i poczekamy na topór, no. Szczególnie, że ona tak biegnie trochę kijowo. Jest kwestia tutapa, patrząc, co ona robi. Chodź. Ja mam drzwi tam na górze od razu. No zobacz, jakiś inny gen jest robiony oprócz tego maina. Tego maina raczej bym póki co odpuszczał. Ale zbytnio w sumie... Nie, tam jest gen. Na rogu. Okej, chodźmy to popnąć, póki jeszcze mam popa. Pewno się da nam Z D M S-ować maina. A w sumie nie ma pamiętam, tak przecież wyszedłem. Okej. Komina sobie jeszcze chwilę podtrzymamy, I guess. Aaaa! Myślałem, że będzie tego na okno grać. Nice. Hmm, maina robią. A to ciekawe. Dobra, skręcony gen. Czy ten main nawet nie jest jakoś mocno zrobiony? No to ciekawe czemu tak. Dobra, e, za chwilę D M S chodzi, nam idzie, można to popnąć. Bum. Bardzo mocny regres. Ale sobie pierwszy to jest painless. Wszystko jest painless do wszystkich.
Jeszcze od razu nie pobiegła. I tak coś kliknął? O, idealnie, to zaraz go popniemy. Tak samo są rozjeżdżani. No może pójść na Zalinę. Oni nie mają ani chwili oddechu. A jak ktoś mi powie, że nie da się grać killerem, co nie? Na D M S-a, pewnie już. Pewnie po tak. Mm. Tak, tak. Teraz stopór. Bum. What a swing. O, ale soft recall. O, tam pobiegła, nice. Oj. A ja patrzę na tą paletę. osiem haków, zero killi, widzowie. Tak geny stoją. Main zrobione. Zostanie tak rzucić? Raczej nie. Ale zdemesowaliśmy im tego gena, <laughs> więc i tak stoi tam ten gen. Natomiast niedługo dostaje nerfa, co nie? Na trzydzieści pięć sekund. Ale szczerze, za trzydzieści pięć sekund i tak to będzie bardzo dobry perk. <laughs> Ale demolka na dobranoc, no. Co nie mają oddechu, co nie? Gen zrobiony? No, może tam maina poszli się resetować. No, ale tego maina.
Popujemy im go. <laughs> O, jest mid. Dobra, możemy odpuścić tego maina, jak tak. Jak mamy okazję odpuścić maina, to odpuśćmy maina. Ja znam to rzucić, tak? Chyba jestem w stanie go tu trafić. Drop. Chyba dosłownie nic innego niż maina jest robione. No i znowu D M S-ik. Ale przez zmienić tylko jednego perka, co nie? Oj, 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 się ktoś tu chyba zagapił. Więc pamiętajcie, nie zdejmujcie toporu. Możecie w trakcie zdejmowania, żeby mieć aury na sobie, ale nie ściągajcie do końca, bo to mogę instantowo wyciągnąć i czy martwy. Ale masakra, oni praktycznie nie mają progresu na genach, co nie? O, tu jest. Zostaw go! O, nie kręci go. No to prawie zdołali skręcić jednego gena. That's insane. O, mecz trwa dziesięć minut bez kręcenia gena, bo ma opcję abandon. Abandon. No! Ara, jest swój haczyk. A <laughs> jeszcze były dwa syringe i styptik. Aj karamba. Aj karamba. Yamaoka. Dobra, not bad.
Dzień dobry. Screamburst? Ale jakby tak speedowała. Nie no, w sumie nie miałaby dziewięćdziesiąt dziewięć. What the f... Life ma, what? Może by jakiś dodatkowy dystans, ale pewnie mi się wydaje. A, hold W, okej. A, piękny strzał. No to nie ma szans, że ją powalę. Drugi cooldown. Ale on też ma problem. Teraz już powalenie. Dobra, bierzmy ją. Jest nasz Painless, tutaj mam Painlessa. Ale zapraszamy zabawę, co? Holder? Chyba jest Daily. Teraz na W. O, woltowanie tego nie było zbyt mądre. Dobra, gdzie jest Painless? Tam jest Painless. Kurde, tak średnio. Weźmiemy na środku. Będziemy mieć D M S za chwilę.
Your struggle will end soon.
Okej, jest namesowany. I szak jest do kopnięcia. No sam gen chyba był dużo, więc gratulacje gena. A i tam jest z tego. Jak rysujący się. Tam jest dużo gena.
Okej. Oj, to jest double tap.
Exquisite.
No nie postara się, koleżanko. Boom, raz. Jest tam wybuch. Tu możemy popa walnąć. Bardzo dużo regresu. A tam jest dużo gena. Tnijmy. D M S. To jest ranna właśnie. Pedrop? Spodziewałem się Pedropa. Okej. Dash. To też jest Painless.
You will see.
I to mam Marię leczoną. Come on. Leży. To jest pięć skręcony. Ja nie mam bardzo dużo genów rozkręconych. Ja mam szansę, że to zrobimy. Znaczy możemy zrobić tak, actually. Też mi ten topór. Do trzystu piętnastu. Okej. Okay. A szybko go.
It will end soon.
Bo nie wiem, czy on tego shouldera użyła tam wcześniej. Ta nie ja. Um, okej. Shit. Poczekam na topór. Poza to tam, okej. A może zostawię na chwilę, to jest dużo gena. Albo zregresować.
Ja tylko że ją zgubię, ale nie zgubiłem. Patrz tu. No i robię potężną presję na tych genach, co nie? Ale mamy za to właśnie potężny zestaw, żeby właśnie zatrzymać ich. Słyszę gena, może zatrzymamy? A, może go zabijemy od razu, co? Fajny hard.
Wait there.
Fajny teraz pod paletę. <laughs> I akurat teraz gra pod stuna. No nic, unlucky. A dalej? Mhm. Shoulder. Oni strasznie, że shoulderów używają. A bo już pod shoulder użył for fun, ale mieli dwa shouldery, a tak daj zabić to mnie tak naprawdę. That's wild. Nice.
Farewell.
Słyszę gena? Dzień dobry. Joink.
O, G G! Ale tutaj buildem raz zrobi ogromne value. Akurat tam się trafiło, że faktycznie ludzie puszowali geny dość mocno. Tu był shack robiony, tam było coś robione, tam było coś robione. O, to jest hatch. W sumie cały czas coś było robione. Kto wie, jakby się to potoczyło. Pewnie buildzik. A porzucamy sobie w drzwi, żeby zobaczyć może z core eventem, nie ma killera, czy killera, serwer w pobliżu. A w sumie mamy takie... O, wait. No! G G? Były dwa syringe. Były trzy shouldery w meczu, guys. Ja nie wiem, co oni zrobili. Czemu ten shoulder był użyty na starcie? Czemu ten shoulder od tej drugiej Marii, nie pamiętam, która to użyła, też nie był użyty wcześniej? Nie wiem.